Tych, którzy mają naprawdę wielki problem z samym sobą, tych, którzy konsumujecie ten cały korporacyjny syf i o tym nie mówicie. Więc moi drodzy, w związku z waszymi atakami, że jestem sprzedawczyk taki, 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 to powiem wam pierwszą podstawową rzecz. <clears throat> Te wasze wartości narodowe, które wy bronicie, to pierwsza podstawowa rzecz, mają gówno wspólnego z czymkolwiek, bo Konfederacja, którą wy tak bardzo popieracie, pozwala tak naprawdę truć wszystkie dzieci na terenie Polski i e, w rzeczywistości, kiedy bronili polskich, moi drodzy, gospodarstw rolnych, to bronili interesu korporacyjnego. Przy piątce rolnika tak naprawdę bronili interesu e, korporacji zagranicznej, tuczu przemysłowego, tych właśnie szkodliwych parówek, e, które są na terenie Rzeczpospolitej Polskiej, bo problem leży w surowcu. I e, na pewno nie bronili interesu ludzkiego, czyli ludzi, i nie bronili też gospodarstw rodzinnych, tak jak nie bronił Kołodziejczak. Moi drodzy Państwo, podstawą bytu człowieka jest woda i jedzenie. Ale moi drodzy, nigdy w życiu nie usłyszeliście z ust Konfederacji, a w szczególności Kołodziejczaka też, że na terenie Polski ludzie są truci, bo nie ma systemu kontroli jakości żywności. Kiedy startowałem właśnie z Konfederacji w dwa tysiące dziewiętnastym roku i dlatego będę ich napiętnował i będę o tym głośno mówił, i jeżeli nie dowierzacie, to zapraszam pana Mentzena, Dziambora, Sośnierza, moi drodzy, Korwina Mikkego, Brauna, Winnickiego i Bosaka do debaty. A Winnickiemu to mogę prosto w ryja wygarnąć, jak się wobec dziecka obrócił napięcie w Warszawie, kiedy żeśmy mówili, że są dzieci strute Roundupem. Co drugi dzień na terenie Polski umiera dziecko, co drugi dzień odbywa się pogrzeb, moi drodzy, dziecka, które umiera na nowotwora złośliwego. Między innymi przez takie parówki, jakie są sprzedawane. I pytacie się mnie, a dlaczego jak jest wyrok z Animexem, to Polskiej, bo na to przyzwalają politycy. Od lewicy po Konfederację, moi drodzy, i nie mówią głośno na, na ten temat z mównicy sejmowej. Pamiętam, Sośnierz, jak żeś powiedział pod Sejmem, glifosat i sprawa trucia dzieciaków to sprawa Bustowskiego, to ty o tym mów. A tobie za co Sośnierz płacą? Za co ci Sośnierz płacą? Powinieneś z mównicy sejmowej mówić w obronie dzieci i jesteś do tego zobligowany na podstawie konwencji. Ty pracujesz dla mnie, a nie ja dla ciebie. I moi drodzy Państwo, nie ma żadnego polityka i nie ma na kogo głosować w tym kraju, dlatego że wszyscy prą tylko do koryta, prą tylko po to, żeby dochapać się do tych pieniążków, do tych ubrać białe rękawiczki i udawać, że oni rządzą. Banda nierobów, darmozjadów i nic więcej. Od lewicy po Konfederację. Powtarzam, żadnej partii na dzień dzisiejszy ani żadnego ruchu nie popieram. Dlatego, moi drodzy, jestem za likwidacją formy partyjnej, likwidacji Sejmu i Senatu, funkcji prezydenta, premiera i dążę do decentralizacji władzy. Rozwalenia tego w piździe! I dość tego, moi drodzy, żerowania. Żaden polityk nie będzie mówił, żaden rolnik, ten konwencjonalny, nie powie, że trzeba wdrożyć system kontroli jakości żywności. I nie będzie problemu z napływem z Ukrainy, zboża. Jak będą służby to kontrolowały, będą laboratoria, ale rolnicy będą musieli produkować system przetwórstwa rolno-spożywczego, który truje. I chętnie, i tu deklaruję, do pięciu laboratoriów oddam Mentzena piwo, ale ja je kupię z takiego źródła, które nie będzie, że oni mi dostarczą, i oddam to piwsko, które on sprzedaje, jak ludzie piszą, po dwanaście, po szesnaście złotych za pół litra piwa, moi drodzy, i sprawdzę pod kątem pozostałości pestycydów, moi drodzy, i Roundupu, glifosatu. Nie ma problemu. O tym w debacie publicznej z politykami nie usłyszycie. Bo po co? To jest niedobra rzecz o tym mówić, bo przecież politycy są od tego, żeby służyć korporacjom, czerpać z tego kurewskie zyski. Ale ludzie się nie liczą, a w szczególności nie liczą się dzieci. I czas najwyższy o tym mówić. Czas najwyższy, żeby się ten kurde cały naród obudził. I przestańcie bronić, bo nie potraficie wziąć spraw w swoje ręce. Nigdy nie wierzyłem w agrounię i zawsze od samego początku mówiłem, że to jest koń trojański, tak samo jak jest utworzona Konfederacja, która jest koniem trojańskim.
Ale moi drodzy, sprawy zaszły za daleko. Kiedy to już zaczyna do, dotyczyć naprawdę dzieciaków, kiedy te dzieciaki są trute i ktoś będzie mówił w sposób bezczelny, moi drodzy, że to jest choroba dwudziestego pierwszego wieku, to wy się naprawdę w tym dwudziestym pierwszym roku dziewiętnastowiecznym, kurwa, młotkiem dobrze pierdolnicie w głowę. Bo nikt tego kraju nie zniszczył tak bardzo, jak zniszczyła Solidarność i Polacy. Nikt nie doprowadził tego kraju do takiego upadku. Nikt tego kraju nie przejął bez zgody i przyzwolenia Polski i polskich obywateli. I nie mówmy, że nie jest to prawda, bo powiem to każdemu prosto w oczy. I chcę, kurde, naprawdę chcę zderzenia się w debacie publicznej z Konfederacją. I to z każdym politykiem. I to z każdym politykiem z Konfederacji, z PiSu, z Platformy, z P S L. Dawajcie ich i biorę się za nich i będziemy jechali. Ale taka jest prawda. Taka jest prawda. Konfederacja jest zakłamana, zakłamany jest Bosak, Dziambor, Sośnierz i cała reszta. Jak nie dowierzacie, to zorganizujcie debatę. Ja wtedy z nimi porozmawiam, ale powyciągam, powyciągam dokumenty i filmy, które mam jeszcze z okresu, kiedy startowałem z Konfederacją. To jest jawne oszustwo. Wiecie, na czym im tylko wszystkim politykom zależy? Od lewicy przez Konfederację. Na waszych subwencjach ubrać białe rękawiczki, rządzić dziel, a niech ludzie zapierdalają na nich. I taka jest rzeczywistość. Pozdrawiam serdecznie.